Witaj w Perle Bałtyku. Podjąłeś właśnie jedną z najważniejszych decyzji w swoim życiu. Wybór miejsca studiów to nie tylko kwestia uczelni czy kierunku. To także wybór miasta, które na najbliższe lata stanie się twoim drugim domem. A jeśli twój wybór padł właśnie na Gdańsk, to gratuluję. Trafiłeś do miejsca absolutnie wyjątkowego. Do miasta o ponad tysiącletniej historii, które każdego dnia tętni życiem, jest pełne inspiracji i nieskończonych możliwości. Gdańsk, nazywany perłą Bałtyku, to znacznie więcej niż malownicze uliczki i historyczne mury, które z pewnością już widziałeś na zdjęciach. To przede wszystkim dynamiczny ośrodek akademicki, kulturalny i gospodarczy, który zaoferuje Ci o wiele więcej niż tylko sale wykładowe i ciche biblioteki. Ten rozdział to Twój pierwszy, osobisty przewodnik po Gdańsku. Chcę Ci pomóc oswoić się z tym nowym miejscem, pokazać jego ogromny potencjał i po prostu ułatwić Twój start w tej wielkiej, akademickiej przygodzie. Niezależnie od tego, czy dopiero planujesz swój przyjazd, czy może stawiasz już pierwsze nieśmiałe kroki na gdańskiej ziemi, mam nadzieję, że znajdziesz tu cenne wskazówki. Poczuj przedsmak tego, co na ciebie czeka. A jeśli słuchają nas także twoi rodzice, niech ten przewodnik będzie dla nich potwierdzeniem, że oddają cię w dobre ręce. Gdańsk to miejsce bezpieczne, inspirujące i oferujące doskonałe warunki do twojego rozwoju. Aby naprawdę zrozumieć Gdańsk, musisz najpierw poczuć jego duszę. To miasto, które przez wieki kształtował handel morski jako dumnego członka Hanzy. Miasto naznaczone tragicznymi wydarzeniami II wojny światowej, która właśnie tu miała swój początek. Ale także kolebka Solidarności, wielkiego ruchu, który zmienił bieg historii nie tylko Polski, ale i całej Europy. Gdy będziesz spacerować ulicami głównego miasta, z pewnością poczujesz ten historyczny ciężar, ale dostrzeżesz też ogromną dumę z odbudowy i dzisiejszego pięknego kształtu miasta. Jednak historia to tylko jedna strona medalu. Gdańsk to jednocześnie miasto zapatrzone w przyszłość. Dynamiczny rozwój portu, nowoczesne centra biznesowe, prężnie działające uczelnie i ciągłe inwestycje w infrastrukturę sprawiają, że jest to miejsce niezwykle atrakcyjne, nie tylko dla turystów, ale przede wszystkim dla młodych, ambitnych ludzi, takich jak ty.
Ta unikalna mieszanka historii i nowoczesności tworzy niepowtarzalny klimat, który, jestem o tym przekonany, po prostu cię urzeknie. Co więcej, Gdańsk nie jest samotną wyspą. Jest sercem Trójmiasta, wspaniałej aglomeracji, którą tworzy wspólnie z eleganckim Sopotem i nowoczesną Gdynią. Każde z tych miast ma swój odrębny, wyjątkowy charakter, a jednocześnie wszystkie doskonale się uzupełniają, tworząc jeden z najciekawszych i najbardziej różnorodnych regionów w Polsce. Ogromna łatwość przemieszczania się między nimi sprawia, że studiując w Gdańsku masz na wyciągnięcie ręki atrakcje aż trzech fascynujących miast.
Skoro o tym mowa, przejdźmy do konkretów. Aby w pełni poczuć puls miasta, musisz wiedzieć, jak się po nim sprawnie poruszać. Na szczęście podróżowanie po Gdańsku i całym Trójmieście jest stosunkowo proste, dzięki dobrze rozwiniętej sieci komunikacji. Podstawą Twoich podróży po samym Gdańsku będą z pewnością autobusy i tramwaje, którymi zarządza Zarząd Transportu Miejskiego. Sieć połączeń jest naprawdę gęsta i dociera do większości dzielnic, w tym oczywiście do tych, w których znajdują się kampusy uniwersyteckie i Twoje przyszłe miejsce zamieszkania. Kluczem do swobodnego poruszania się jest wyrobienie gdańskiej karty miejskiej lub korzystanie z aplikacji mobilnych. Najkorzystniejszym rozwiązaniem będzie wgranie na kartę biletu okresowego, np. semestralnego, dedykowanego studentom. I tutaj pierwsza złota rada. Pamiętaj, Twoja legitymacja studencka to prawdziwy skarb. Uprawnia cię do bardzo dużych zniżek. Prawdziwym kręgosłupem komunikacyjnym całego Trójmiasta jest jednak szybka kolej miejska, znana wszystkim jako SKM. Pociągi te kursują z dużą częstotliwością, w godzinach szczytu nawet co kilka minut, na trasie łączącej Gdańsk, Sopot i Gdynię. To bez wątpienia najszybszy sposób, aby w kilka chwil dostać się z kampusu w Gdańsku na plażę w Sopocie czy na festiwal muzyczny w Gdyni. Pamiętaj tylko, że bilety na przejazd SKM kupuje się oddzielnie, nie obowiązują na nią standardowe bilety miejskie, chyba że zdecydujesz się na specjalny bilet metropolitalny. Oczywiście i tutaj Twoja legitymacja zapewni Ci solidną zniżkę. Jeśli wolisz polegać na sile własnych mięśni, mam dobrą wiadomość. Gdańsk staje się miastem coraz bardziej przyjaznym rowerzystom. Z roku na rok przybywa nowoczesnych ścieżek rowerowych, a popularny system roweru miejskiego Mevo ułatwia szybkie przemieszczanie się na krótszych dystansach. Wiele osób po prostu kupuje własny rower, co jest świetnym sposobem nie tylko na zwiedzanie miasta, ale i dbanie o kondycję. Z kolei posiadanie własnego samochodu, szczególnie w centrum, może okazać się kłopotliwe ze względu na strefy płatnego parkowania i ograniczoną liczbę miejsc. W razie potrzeby zawsze możesz skorzystać z popularnych aplikacji przewozowych. I tu kolejna ważna wskazówka. Koniecznie zainstaluj w swoim telefonie aplikację Jak Dojadę.
To absolutnie nieocenione narzędzie do planowania podróży komunikacją miejską, które pokaże Ci najlepsze połączenia i rozkłady jazdy w czasie rzeczywistym.
Twoje życie akademickie będzie się toczyć wokół jednej z kilku znakomitych gdańskich uczelni. Największą z nich jest Uniwersytet Gdański, oferujący niezwykle szeroką gamę kierunków humanistycznych, społecznych, a także ścisłych i przyrodniczych, z nowoczesnym kampusem zlokalizowanym w dzielnicy Oliwa. Jeśli twoje serce bije w rytmie technologii, z pewnością trafisz na Politechnikę Gdańską, jedną z najlepszych uczelni technicznych w Polsce. Jej imponujący historyczny kampus we Wrzeszczu robi ogromne wrażenie i jest miejscem dla przyszłych inżynierów i architektów. Tych, którzy marzą o niesieniu pomocy innym i zawodach medycznych, przywita prestiżowy Gdański Uniwersytet Medyczny. W sercu historycznego centrum, w otoczeniu pięknych kamienic, swoje miejsce znalazła AkademiaSztukPięknych, kształcąca przyszłych artystów i projektantów. Natomiast pasjonaci sportu i zdrowego trybu życia odnajdą się w Akademii Wychowania Fizycznego i Sportu. Pamiętaj jednak, że studia to znacznie więcej niż nauka. Każda z tych uczelni to prawdziwe zagłębie kół naukowych, organizacji studenckich, zespołów artystycznych i klubów sportowych. To doskonała okazja, by rozwijać swoje pasje, zdobywać nowe, cenne umiejętności i przede wszystkim poznawać ludzi, którzy dzielą twoje zainteresowania. Koniecznie śledź strony internetowe swojej uczelni i samorządu studenckiego, aby być na bieżąco ze wszystkimi wydarzeniami i imprezami. Twoja uniwersytecka biblioteka będzie nie tylko miejscem do nauki, ale także prawdziwym centrum kultury, z nowoczesnymi czytelniami i przestrzeniami do wspólnej pracy. Przed tobą jednak jedno z pierwszych poważnych wyzwań, czyli znalezienie odpowiedniego miejsca do życia. Masz tu dwie główne ścieżki do wyboru. Pierwszą, zazwyczaj najtańszą opcją, są akademiki, czyli domy studenckie oferowane przez uczelnię. To doskonałe miejsce do integracji i poczucia prawdziwej atmosfery studenckiego życia. Pamiętaj jednak, że liczba miejsc jest ograniczona, a pierwszeństwo mają często osoby spoza regionu, dlatego aplikuj o miejsce jak najwcześniej. Drugą drogą, dającą znacznie więcej niezależności, jest wynajem pokoju lub mieszkania na własną rękę. Ceny w Gdańsku bywają dość wysokie, dlatego wielu studentów decyduje się na wspólne wynajmowanie większego lokum, co znacznie obniża koszty. Poszukując ofert, skup się na dobrze skomunikowanych dzielnicach takich jak Wrzeszcz, Oliwa, Przymorze czy Zaspa. Korzystaj z popularnych portali internetowych i grup w mediach społecznościowych. Bądź jednak czujny i zawsze dokładnie sprawdzaj podpisywane umowy. Ale o tym szczegółowo opowiemy w dalszej części naszego przewodnika.
Kwestia mieszkania nierozerwalnie łączy się z ogólnymi kosztami życia. Trzeba przyznać, że Gdańsk nie należy do najtańszych miast w Polsce, ale studencki budżet da się tu rozsądnie zaplanować. Poza opłatami za zakwaterowanie uwzględnij wydatki na jedzenie, transport i oczywiście rozrywkę.
Samodzielne gotowanie zawsze będzie tańsze niż jedzenie na mieście, ale koniecznie odkryj uroki studenckich stołówek i barów mlecznych. To kultowe miejsca, gdzie zjesz niedrogi, domowy obiad. I pamiętaj o tym, co mówiłem wcześniej. Twoja legitymacja studencka będzie twoim najlepszym przyjacielem, otwierając drzwi do dziesiątek zniżek w kinach, teatrach, muzeach, a nawet w niektórych restauracjach i sklepach. Miej ją zawsze przy sobie. Studiowanie to niezwykła podróż intelektualna, ale pamiętaj, że twoje życie nie będzie toczyć się wyłącznie w murach uczelni. Kiedy zamkniesz notatki i wyjdziesz z sali wykładowej, Gdańsk otworzy przed tobą świat nieskończonych możliwości spędzania wolnego czasu. To miasto, które żyje o każdej porze dnia i nocy, a ja chcę ci pokazać, jak czerpać z niego pełnymi garściami. Zacznijmy od spaceru po historii, bo tutaj czuć ją na każdym kroku. Obowiązkowym punktem twojej gdańskiej mapy musi stać się główne miasto. Pozwól, by twoje stopy poniosły cię drogą królewską od Złotej Bramy aż po Zieloną Bramę, wzdłuż długiego targu. Zatrzymaj się i spójrz w górę. Zobaczysz majestatyczny dwór Artusa, strzelisty ratusz głównego miasta i oczywiście fontannę Neptuna, symbol potęgi i dumy Gdańska. Gorąco zachęcam cię, abyś zebrał siły i wspiął się na wieżę ratusza lub Bazyliki Mariackiej, największej ceglanej świątyni na świecie. Widok, który rozpościera się z góry, panorama czerwonych dachów i lśniącej tafli Motławy, zapiera dech w piersiach i na zawsze pozostaje w pamięci. Gdy już nasycisz oczy tym widokiem, zejdź na dół i skieruj swoje kroki w stronę rzeki. Tam na długim pobrzeżu czeka cię niezwykle klimatyczny spacer wzdłuż Motławy. To właśnie tutaj zobaczysz słynny średniowieczny dźwig portowy, potężnego żurawia, który przez wieki był świadkiem morskiej chwały miasta. Stąd odpływają statki, które zabiorą cię na Westerplatte, symboliczne miejsce, gdzie rozpoczęła się II wojna światowa, które po prostu trzeba odwiedzić, by poczuć ciężar historii. Zanim jednak ruszysz dalej, skręć w jedną z bocznych uliczek. Trafisz na ulicę Mariacką, przez wielu uważaną za najpiękniejszą i najbardziej urokliwą w całym Gdańsku. Jej atmosfera, stworzona przez wysokie, wąskie kamieniczki i dziesiątki małych galerii z bursztynem, jest absolutnie magiczna.
Aby w pełni zrozumieć współczesną Polskę, musisz poznać dwa kluczowe miejsca. Pierwszym jest Europejskie Centrum Solidarności, nowoczesne i poruszające muzeum poświęcone historii Wielkiego Zrywu, który zmienił oblicze Europy. To absolutny obowiązek dla każdego, kto chce zrozumieć ducha tego miasta i tego kraju. Drugim jest monumentalne Muzeum II Wojny Światowej, którego imponująca i głęboko poruszająca ekspozycja opowiada o globalnym konflikcie, oddając przy tym sprawiedliwość polskim doświadczeniom. To ważne lekcje historii, które na długo zostają w sercu. Gdy zapadnie zmrok, Gdańsk odsłoni przed tobą swoje drugie, kulturalne oblicze. Czekają na ciebie deski Teatru Wybrzeże, a także Gdańskiego Teatru Szekspirowskiego, którego niesamowita architektura ze zdejmowanym dachem i bogaty repertuar zachwycają widzów z całego świata. Dla miłośników filmu, obok dużych multiplexów w galeriach handlowych istnieją małe klimatyczne kina studyjne, jak kameralne kafe, gdzie poczujesz prawdziwą magię X-muzy.
Twoją duszę spragnioną dźwięków zaspokoją koncerty w kultowym klubie B90 czy w eleganckim Starym Maneżu. Na postoczniowych terenach Stoczni Cesarskiej, w rejonie modnej ulicy Elektryków, znajdziesz tętniące życiem kluby z muzyką na żywo, a melomanów klasyki zachwyci wspaniała Filharmonia Bałtycka na Wyspie Ołowiance. Gdańsk to także miasto wspaniałych festiwali, od letniego, barwnego jarmarku Świętego Dominika, przez festiwale muzyczne, po ważne wydarzenia filmowe i teatralne. Kiedy poczujesz zmęczenie miejskim zgiełkiem, Gdańsk zaoferuje ci wytchnienie na łonie natury. Masz stąd przecież bezpośredni dostęp do szerokich, piaszczystych plaż. Najpopularniejsze z nich to Stogi, Brzeźno ze swoim urokliwym molo, czy Jelitkowo, płynnie łączące się z Sopotem. To idealne miejsca na spacer, jogging czy po prostu leniwe popołudnie w promieniach słońca. Jeśli szukasz cienia i spokoju, odwiedź Park Oliwski. To prawdziwe zielone płuca miasta, historyczny, przepiękny park z egzotyczną palmiarnią, ogrodem botanicznym i kojącym szumem kaskad wodnych. To właśnie tam znajduje się Katedra Oliwska, słynąca z potężnych barokowych organów. Koniecznie wybierz się na jeden z odbywających się tam koncertów, to przeżycie, którego nie zapomnisz. A dla prawdziwych miłośników aktywnego wypoczynku jest jeszcze Trójmiejski Park Krajobrazowy, ogromny kompleks leśny otaczający całą aglomerację. Idealny na piesze wędrówki i rowerowe eskapady. Z jego wzgórz, jak choćby ze wzgórza Pachołek w Oliwie, rozciągają się przepiękne widoki. A gdzie bije prawdziwe serce studenckiego Gdańska? Oczywiście w okolicach uczelni. Zarówno Wrzeszcz przy Politechnice, jak i Oliwa przy Uniwersytecie mają swoje ulubione puby, kawiarnie i bary, gdzie wieczorami spotyka się cała studencka brać. Warto odkrywać te lokalne perełki. Szczególnie latem musisz odwiedzić wspomnianą już ulicę Elektryków i tereny Stoczni Cesarskiej. To dziś niezwykle modne, postindustrialne przestrzenie pełne klubów, barów na świeżym powietrzu i food trucków. I oczywiście nie zapominaj o kultowych barach mlecznych, klasykach na studencką kieszeń, gdzie zjesz tanio, smacznie i poczujesz się jak na domowym obiedzie. Pamiętaj, że twoja gdańska przygoda nie kończy się na granicach miasta. Na wyciągnięcie ręki po krótkiej podróży SKM-ką masz cały Sopot i Gdynię. Sopot, słynny kurort z najdłuższym drewnianym molem w Europie i tętniącym życiem deptakiem zwanym Monciakiem, to idealne miejsce na letni wypad i wieczorne wyjście. Z kolei Gdynia to miasto portowe, perła modernizmu lat 20., gdzie na skwerze Kościuszka zaczumowały historyczne okręty Dar Pomorza i Niszczyciel Błyskawica. To tam mieści się wspaniałe Muzeum Emigracji i to Gdynia jest gospodarzem największych letnich festiwali muzycznych i filmowych.
Dotarliśmy do końca naszego wstępnego przewodnika po mieście, które już w najbliższym czasie z dumą nazwiesz swoim. Mam nadzieję, że te słowa rozpaliły Twoją ciekawość i dały Ci przedsmak tego, jak niezwykłym miejscem jest Gdańsk. To fascynujący mariaż przeszłości, świadectwo tysiącletniej historii, hanzeatyckiej potęgi i narodzin Solidarności, z przyszłością, która pulsuje w nowoczesnych kampusach uniwersyteckich, w dynamicznych centrach biznesowych i kulturalnych. Zarysowaliśmy jedynie mapę, pokazaliśmy szlaki, ale prawdziwa przygoda kryje się w szczegółach, w każdodniowych wyborach i odkrywaniu miejsc, których nie znajdziesz w standardowych przewodnikach. To tylko początek naszej wspólnej przygody. W kolejnych odcinkach pomogę Ci znaleźć pokój lub mieszkanie na wynajem. Podpowiem, jak podpisać umowę, żeby nie dać się oszukać, na co się godzić, a na co absolutnie nie. Pokażę Ci Gdańsk z perspektywy studenta, gdzie zjeść tanio i dobrze, gdzie toczy się najlepsze życie nocne, doradzę, jak dorobić w weekend, gdzie szukać pracy, jakie stawki są fair, a które lepiej omijać szerokim łukiem. Będzie też o tym, jak rozwijać się na studiach, które koła naukowe realnie wzbogacą Twoje CV i gdzie znaleźć pomoc, gdy coś nie idzie po Twojej myśli. Nie zapomnij zaobserwować kanału StudentGdańsk, żeby być na bieżąco i niczego nie przegapić. A jeśli będę miał dostęp do ciekawych rabatów i promocji w Trójmieście, od razu się z Tobą nimi podzielę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Yeah. StudentGdańsk na bicie. Trójmiasto w sercu. Wiesz, jak jest. Z rana SKMK, w plecaku notatki, ale w głowie wciąż brzmi wczorajszy klasyk. Oliwa do Sopotu, potem kampus Jug, gdzie wszędzie znajomi. Siema, co tam u ciebie? Na molo wiatr gra jak DJ na gramofonie. Wpadam na wykład, ale w sumie w innym tonie. Po zajęciach plaża, chill jak w Miami. Tylko bursztyny zamiast złota w dłoni mamy. To StudentGdańsk, nasze miasto, nasza scena. Od Wrzeszcza po Orunię płynie dobra wena. Zatoki energia, w sercu wolności blask. Rap dla studentów, tu jest nasz świat. To StudentGdańsk, nasze miasto, nasza scena. Od Wrzeszcza po Orunię płynie dobra wena. Zatoki energia, w sercu wolności blask. Rap dla studentów, tu jest nasz świat. W nocy Neptun patrzy, jak kręcimy klip. Stare miasto błyszczy, w tle gra street beat. Ktoś